Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Jakiś czas temu skomentowałem któryś z postów browaru Maltgarden, który wrzu-, znaczy post, w którym browar wrzucił właśnie zdjęcie tego piwa, czyli The Journey Begins, chyba tak powinno się to ładnie powiedzieć, że jest, czeka na recenzję i bardzo na nie liczę. I wtedy chyba, na, nie pamiętam, czy napisałem, ale tak myślałem, że o jakiś nowy chmiel, Taiheke and Galaxy. Otóż nie. <laughs> Otóż nie. W ogóle może najpierw zacznijmy od stylu. The Journey Begins to D D H Hazy Double I P A, Taiheke and Galaxy. Taiheke to chmiel nowozelandzki, to ciekawe jest bardzo. Ja byłem przekonany, że to jest coś nowego albo względnie nowego. Okazuje się, że to jest mm, chmiel bardzo stary. Z tego, co udało mi się przeczytać, poprawcie mnie, jeśli się, jeśli źródło mnie myli, ale źródłem było nowozelandzkie Ministerstwo chyba Rolnictwa albo no jakieś tam w każdym razie miejsce, Stowarzyszenie Chmielarzy, coś takiego. Okazuje się, że chmiel po raz pierwszy komercyjnie został wypuszczony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i była to inicjatywa amerykańskiego Ministerstwa Rolnictwa. Jest taki departament, nazywa się A C T, A C T i ja w tej chwili dokładnie nie pamiętam, przepraszam, A R S, A R S to jest Agriculture Research coś tam. Jest to agencja rządowa, <clears throat> która właśnie między innymi zajmuje się badaniami i rozwojem, tak jak się teraz popularnie mówi, czyli B plus R, R and D. No i właśnie mm, z inicjatywy tegoż, mm, tegoż tworu powstał chmiel Taiheke. Dziś mamy chmiel, ten chmiel w tym piwie. Co mówi opis? Nie wiem, jaki tutaj zaraz zobaczymy, czy jest jakaś morska opowieść, ale opis, który udało mi się znaleźć w internecie, mówi, że Taiheke powinien dawać aromaty cytrusowe, najbardziej grejpfruta i limonki. Tak zarówno w anglojęzycznych źródłach, jak i polskojęzycznych, które skopiowały zapewne z tych anglojęzycznych. Tak ten chmiel był określany. No etykieta jak zwykle piękna, design by Ostex. Już wiemy, tak, są trzy, niedawno mówiłem dwie, ale tak naprawdę no, trzy takie firmy, takie, takie agencje w Polsce, które zajmują się piwem intensywnie i bardzo im to wychodzi. To jest Thirst kropka p l, to jest Ostex i to jest oczywiście Flow Grzesia Chorosteckiego, serdecznie pozdrawiam. No i cóż, dobrze, może przejdźmy do piwa, uwarzone w Ale Browarze. Piwo niepasteryzowane, niefiltrowane, data ważności trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc dość świeże, jeżeli jest niepasteryzowane, to, to myślę, że no niedawno musiało powstać. siedem trzy alko, ekstrakt oczywiście, jak to zwykle u Maltgardenów, nie podany jest, może nie zwykle, ale z tego co pamiętam zdarza się. Zawiera słód jęczmienny, pszeniczny, płatki owsiane, płatki pszenne. No cóż, zwykle Zwykle słyszę często od Bora ze Stu Mostów, odsyłam na stronę. Już sprawdzam. Tylko jak? <laughs> No ja wiem, że blogerzy to akurat taka, taka nacja, z którą trzeba walczyć, i, i, a nie ich dopieszczać, no ale ja uważam, że takie informacje powinny się jednak znaleźć na etykiecie, a nie na stronie, o ile w ogóle są na stronie, nie wiem jak jest w przypadku Maltgardena. Nie jest tutaj napisane, jest strona internetowa, nie jest napisane Morsi, jakiś kod Q R, jak jest w przypadku browaru Stu Mostów, przynajmniej tyle dobrego. No ale nagrywam w tej chwili, nagrywam akurat telefonem, więc nie mam jak sprawdzić, więc wam nie powiem. Będziecie musieli sobie sprawdzić albo do, dorzucimy w komentarzu może informacje na temat B L G czy dokładnego składu. Team aromaty raczej nie, <laughs> nie w tym stylu, ale kto ich tam wie. Dobrze, sprawdźmy to, co najważniejsze, czyli piwo. Psu się spodobało. O, bardzo fajny aromat z puchy, ale sobie cały czas obiecuję, że nie będę z tej puchy wąchał, bo to jednak nie o to chodzi. Mm. Nalewa się piękne, soczkowe, pomarańczowe, e, gęściutkie, takie multiwitaminowe wręcz. No jak sok wygląda, bardzo pięknie. Bez żadnych farfocli, czyściutko. Piana drobniusia, bieluśka, yy, bardzo ładnie oblepiaszku. No może drobno i średnio pęcherzykowa, z przewagą tych drobnych. Bardzo, bardzo ładne, chciałoby się rzec wzorowe piwo. Powąchajmy. Mhm. Chmielowo, owocowo. Ja bym bardziej powiedział na pierwszy rzut, że raczej właśnie pomarańcze, że raczej taki cytrusy, ale słodkie. Limonka, jak dla mnie skórka z limonki. No i białe owoce. Białe owoce to też może być od Galaxy. W kierunku takim winogrona może trochę, ale generalnie wytrawnie. Znaczy wytrawnie. Generalnie cytrusowo i właśnie tak teraz zaczęło się otwierać w kierunku e, trochę bardziej grejpfruta, ale pierwszy, pierwszy buch to były dla mnie pomarańcze. Bardzo ładnie pachnie, aż ślinka mi pociekła naprawdę, bo intensywnie. E, teraz taka podbudowa płatkowo-słodowa troszkę wyszła. Mm. No jest też limonka, ale, ale dla mnie główne tutaj pierwsze skrzypce pomarańcza z grejpfrutem. Spróbujmy. Mm. Gęściutkie, pełne, oleiste. Mm.
Mhm. Goryczka raczej niska, może w kierunku średniej, ale raczej niska. Mm, chmielowe. W smaku zdecydowany dla mnie grapefruit. Taki goryczka, ale też taki, takie albedo wręcz. Mm, nie tylko w goryczce właśnie, tylko też w smaku taki grapefruit. I gorzki, i słodki. Um, bardzo pełne naprawdę i takie... Domyślam się, że być może maltodekstryna, chociaż nie wiem, czy to chyba nie jest alergen. Nie, no na pewno nie. Um, bo jest takie bardzo pełne. Oczywiście nie ma, od razu mówię, jeżeli nie ma, to przepraszam, a jeżeli jest, to też bardzo dobrze. To, to nie jest absolutnie żaden zły dodatek do piwa. Um, ale jest tak pełne, bardzo grejpfrutowe. Mhm. I też pomarańcza dla mnie w smaku. Bardziej na pewno grejpfrutowe niż limonkowe, aczkolwiek na posmaku, na, na finiszu, na aftertaste zostawia takie, takie właśnie taką skórkę od limonki. No, bardzo przyjemne, cytrusowe, e, trochę może jednowymiarowe, ale no umówmy się, też tak miało być, tak? Może nie single hop, ale double hop. <laughs> Czyli dwa chmiele, tak? Domyślam się, Taiheke i, i Galaxy. E, no, rzeczywiście takie, takie mocno owocowe, mocno w kierunku grapefruita. Bardzo dobre. Leciutko mam wrażenie alkoholowe, ale to może być też tak, że mm, piąty, szósty łyk, że to jest goryczka. Ona też yy, no, potrafi podbić odczucie alkoholowości. Yy, ogólnie no, uważam, że jest bardzo dobrze. Yy, jak w większości jasnych piw od Maltgardena. Na temat ciemnych nie będę się wypowiadał, bo, bo dostanę zaraz po łbie pewnie. Yy, znaczy The Middle of Silence, tak chyba nazywało się to piwo, było petardą. Czy jest petardą, bo teraz będzie chyba druga warka z tego, co czytałem na profilu Maltgardena. No jestem zdecydowanie na tak. Bardzo fajne, wytrawne, rześkie, cytrusowe piwo, ale jednocześnie pełne, co powoduje takie uczucie jakby takiej kontry trochę słodowej. Mhm. No cóż, dajcie znać, czy piliście, jeżeli tak, to czy Wam smakowało. Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę, zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i do zobaczenia na kolejnej degustacji. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.